To może tą arytmetykę weźmiemy.
Proszę bardzo, arytmetyka klasa trzecia, pytanie za 500 zł. Z tony świeżej wikliny pan Jan przygotował 300 kg wikliny do wyplatania koszyków. Jeden koszyk waży 3 kg. Ile świeżej wikliny potrzeba do wykonania tego koszyka? Liczysz czy zerkasz?
Liczę.
<laughs> Czy się poddajesz?
Nie, liczę, liczę.
Dobrze, licz, licz. Proszę.
A mogłabym zobaczyć ściągę, jak odpowiedział?
A oczywiście, tylko proszę powiedz ściągam.
Ściąga?
Ściąga, proszę bardzo, zobacz, jak odpowiedział Marcin. 9 kilogramów.
9 kilogramów.
Tak, taka jest odpowiedź Marcina, z którą nie musisz się zgodzić. Ale wtedy udziel innej odpowiedzi. Najlepiej udziel dobrej. Dobrze, to policz dobrze, ja się przejdę. A Gosia policzyła. Czy Gosia się poddaje?
No nie, no nie poddam się, no za wcześnie.
Marcin napisał 9 kilogramów. Ty możesz udzielić innej odpowiedzi.
Inna odpowiedź, tak.
Jeżeli udzielisz złej, a Marcin udzielił dobrej, może zadziałać jeszcze ratunek. A jeśli Marcin udzielił złej, a ty udzieliłaś dobrej, no to efekt jest ten sam. Grasz dalej i pozostaje ci ratunek. A jeżeli oboje udzielicie złej odpowiedzi, tak, ty odpadasz, Marcin zostaje.
Odpadam. <laughs>
To taki jego przywilej. Odpowiesz sama, czy odpowiesz tak jak Marcin?
Powiem swoją odpowiedź, jak będzie zła, to może zadziała ratunek.
Słuchamy.
Może ze 100 kilogramów? Mówię 100 kilogramów.
100 kilogramów. Taka jest twoja odpowiedź. 100 kilogramów. Na 3 kilogramy, na 3-kilogramowy koszyk, tak?
Tak. <laughs>
100 kilogramów. Oj, oj, Gosiu.
To trochę by musiało się tego zużyć.
Jest z nami w klasie twoja imienniczka, Gosia.
Ta.
Gosiu, powiedz nam, jaka jest prawidłowa odpowiedź?
10.
Twoim zdaniem 10 kilogramów. A reszta klasy jak twierdzi?
10.
10, proszę bardzo. Cała klasa twierdzi 10.
No to się pomyliłem o kilogram.
Uuu. Czyli ratunek nie zadziała.
Z tony 300 kilogramów, prawda?
Tak.
Ze 100 kilogramów 30.
Czyli 30 przez 3, 10, tak?
Czyli 10.
I 10.
I 10 kg to prawidłowa odpowiedź. To jest prawidłowa odpowiedź, Gosiu. Bardzo mi przykro, bardzo. Niestety Marcin też udzielił złej odpowiedzi.
Dziękuję ci.
Byłem blisko.
Był blisko.
Byłeś blisko, no tak. No tak. Pocieszające. Pocieszające, ale nie dla Gosi. Ponieważ nie mógł zadziałać ratunek i teraz niestety pożegnamy się, ale ty pożegnasz najpierw naszych widzów oświadczeniem. Proszę bardzo.
Ja, Małgorzata Łukasiak, nie jestem mądrzejsza od piątoklasisty.
Dziękuję bardzo za udział w programie. Dziękuję, Gosiu.